Pozwólcie moi drodzy słuchacze, że dziś zmierzymy się z dość trudnym i poważnym tematem, bo powiemy sobie o odpowiedzialności, jaką mamy za siebie nawzajem i o tym, w jaki sposób my możemy komuś uratować życie. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek naszego podcastu Słowo Boże na Co dzień. Zanim sięgniemy po tekst Słowa Bożego, który dzisiaj w liturgii niedzielnej czytaliśmy, rozważaliśmy. Moi drodzy, wstępne takie założenie: myślę, że każdy, kto słucha tych podcastów, no, łączy nas z pewien cel, mianowicie każdy z nas chce iść prosto drogą do celu, do Boga, do zbawienia, chce, tak myślę, pogłębiać swoją relację z Bogiem, chce się umacniać w swoim powołaniu i to jest ważne, że to nas łączy, więc idziemy razem w tym celu. Razem chcemy się umacniać. W swojej misji, w swoim powołaniu, razem chcemy się umacniać w drodze do nieba, razem umacniamy się w relacji z Bogiem. Ale zobaczcie, że czasami jest tak, że nawet nie mamy tego świadomości, ale zbaczamy z tej drogi do nieba, nazwijmy to tak upraszczając jakoś zbaczamy z naszej życiowej misji, zbaczamy z tego, co należy do istoty naszego powołania, i zwykle jest tak, że nawet tego, nie bardzo dostrzegamy, nie jesteśmy tego świadomi, że idziemy w jakimś złym kierunku, że coś złego zaczyna się dziać w naszym życiu, w naszych relacjach czy z Bogiem, czy w małżeństwie, czy w powołaniu, w jakiejś sferze naszego życia. Po prostu źle się dzieje. Idziemy w złym kierunku i często jest tak, że tego nie widzimy. Myślę o pewnym doświadczeniu, które ja przeżyłem, to było w seminarium duchownym. Zdaje się, że byłem już na końcówce, gdzieś na piątym roku, i miałem pewien dość mocny kryzys, taki wewnętrzny też natury duchowej, serca, nie chcę wchodzić w szczegóły, ale było źle, było źle. I gdyby nie pewna osoba, która stanęła na mojej drodze, mam na myśli jednego z wychowawców moich w seminarium duchownym, który mnie po prostu napomniał, który mi zwrócił uwagę. Prawdziwie, pomęsku, odważnie, miał odwagę mnie po prostu napomnieć, wręcz myślę, że mną potrząsnąć, i gdyby nie tamta sytuacja, gdyby nie ta interwencja osoby z zewnątrz, to być może ja dzisiaj nie byłbym w ogóle księdzem, nie byłbym osobą duchowną, nie nagrywałbym podcastów, nie mógłbym się dzielić z innymi słowem Bożym. To wszystko by się nie zadziało, gdyby ktoś mnie w pewnym momencie nie upomniał, gdyby ktoś mi nie zwrócił uwagi z odwagą po męsku prawdziwie twarzą w twarz. Jestem niesamowicie wdzięczny za tamtą sytuację. Będę wspominał z wielką wdzięcznością do końca życia, choć oczywiście to początkowo nie było łatwe, ale to był taki punkt zwrotny, żeby jakoś ten kryzys przełamać, żeby pozytywnie z niego wyjść. I dlaczego, moi drodzy, ta opowieść na początku? Tym chciałem nas podprowadzić do. Dzisiejszego pierwszego czytania. Bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby je sobie jeszcze raz przeczytać. Czytaliśmy dzisiaj w liturgii, w pierwszym czytaniu, fragment z księgi proroka Ezechiela, rozdział 33, wersety od 7 do 9. I ten fragment nosi tytuł, w lekcjonarzu jest tak napisane: Obowiązek upominania. Obowiązek upominania. Moi drodzy, zachęcam, żeby to sobie przeczytać na spokojnie. Rozważyć ten tekst. W każdym razie ten krótki tekst, dwa wersy mówią o tym, że my, którzy jesteśmy związani ze sobą różnymi więzami, jesteśmy za siebie wzajemnie współodpowiedzialni. Jesteśmy za siebie współodpowiedzialni. To jest bardzo ważne i dzisiaj przyznam szczerze, że bardzo mnie to wewnętrznie na modlitwie poruszyło, bo czasami jest tak, ja mam coś takiego, że myślę sobie, słyszę, może czasami o jakichś moich, nie wiem, znajomych, kolegach, różnych osobach, które błądzą, które mają jakieś kłopoty, w które same się też jak w jakiś sposób wpędzają. I ja myślę sobie tak. To nie moja sprawa. To jest osoba dorosła. Czasami mówię, to jest duży chłopiec, poradzi sobie. Ja nie jestem za niego odpowiedzialny. I dzisiaj czytałem to słowo, przyznam szczerze, że naprawdę mnie to tak poruszyło wewnętrznie, bo tu jest wyraźnie napisane. Że my mamy czuć się za siebie współodpowiedzialni. My, którzy jesteśmy związani różnymi więzami więzami rodzinnymi, małżeńskimi, więzami braterskimi, więzami powołania, więzami jakichś różnych wspólnot, więzami parafialnymi. My jesteśmy związani więzami, słuchacze podcastu, Słowo Boże na co dzień, więc łączą nas różne więzi, a to znaczy, że jesteśmy za siebie współodpowiedzialni. I dokładnie o tym mówi ten fragment z Księgi Ezechiela: że jeżeli widzę, że ktoś idzie w złym kierunku, dokładnie mówi to Słowo Boże, że jestem odpowiedzialny za to, żeby tą osobę napomnieć, żeby tą osobę napomnieć. I teraz, dlaczego? Dlaczego mamy napominać? Moi drodzy, napominamy, dlatego że kochamy. Kto kocha, ten napomina. I tu może już się wydawać, że jest jakaś taka sprzeczność, może z tym, co ostatnio tutaj było mówione na jednym z ostatnich nagrań, o tym, że osoby bliskie, które są gdzieś tam daleko od Pana Boga, że mamy świadczyć wobec nich, że mamy być cierpliwi, wyrozumiali. I oczywiście to jest wszystko racja, to jest wszystko prawda i to się ze sobą łączy. I dzisiaj nie chcę skupiać się na tym, w jaki sposób mamy upominać. O tym jest w Ewangelii. Jest taka procedura, pewnie to znamy, że najpierw w cztery oczy, później przy świadkach, później jest napisane donieść kościołowi. Więc dzisiaj, moi drodzy, nie chciałbym się zatrzymywać, w jaki sposób upominamy. Domyślamy się, że. Że to jest potrzebny odpowiedni jakiś taki klimat, spotkania, odpowiednia łagodność, miłość, cierpliwość, empatia, żeby kogoś skutecznie napomnieć, bo tu chodzi o to, żeby to napomnienie odniosło skutek, ale chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę, że Słowo Boże wyraźnie pokazuje nam ten fakt, że my jesteśmy za siebie wzajemnie odpowiedzialni odpowiedzialni. I tu jest napisane w tym pierwszym czytaniu, że jeżeli kogoś napomnę, i ten ktoś nie usłucha, to już jest jego problem. To już jest jego problem. To ja mam spokojne serce, spokojne sumienie, bo co zrobiłem, co mogłem zrobić, to zrobiłem. Z miłości kogoś napominam, bo mi na nim zależy, bo go kocham. I ta osoba już ma możliwość, no, jest, jest wolna, jest dorosła, albo posłucha, albo nie. I tu już, tu już jest ta, ta tajemnica wolności człowieka, ale tu jest wyraźne zaproszenie, aby się poczuć wzajemnie. Współodpowiedzialnymi, że jesteśmy za siebie współodpowiedzialni. Zwróć uwagę, tu jest napisane, że w taki sposób ja mogę komuś uratować życie. O tym mówi pierwsze czytanie, że ja mogę w taki sposób komuś uratować życie. I w jaki sposób to możemy zrozumieć? Możemy to odnieść do tego przykładu, o którym mówiłem wcześniej: że mój wychowawca uratował moje powołanie poprzez to, że mnie napomniał stanowczo. Być może, i tak myślę, że jest, że uratował moje powołanie kapłańskie, czyli ja kogoś napominając mogę uratować jego życie, jego powołanie, jego życie w małżeństwie, jego relacje, jego, jego pracę, a nawet mogę uratować jego życie wieczne. I oto tak naprawdę toczy się chyba na największa stawka tutaj. Więc jesteśmy za siebie wzajemnie odpowiedzialni, Napominając kogoś, tak jak mówi tutaj Słowo Boże, ja mogę komuś wręcz uratować życie. I tak sobie dzisiaj myślałem, że zobaczcie, ile różnych tragedii, ile różnych przeogromnych kryzysów, ile różnych takich załamań w relacjach, w powołaniu można byłoby uniknąć, gdybyśmy faktycznie wzięli sobie do serca to, co mówi Biblia nam o relacjach. Gdybyśmy faktycznie. Potrafili siebie wzajemnie napominać, chcieli to robić i chcieli te napomnienia przyjmować. Ile małżeństw mogłoby zostać uratowanych, ile, nie wiem, powołań kapłańskich mogłoby być uratowanych, gdyby w porę ktoś został napomniany. Tak mi się wydaje, że i tak mówi Słowo Boże, że w taki sposób ratujemy komuś życie, ratujemy kogoś powołanie, ratujemy czyjąś misję. I przyznam się szczerze, że my mam takie grono przyjaciół kapłanów i mamy coś taką umowę między sobą, że wzajemnie się upominamy, wzajemnie się upominamy. To, jest, to są moi przyjaciele, z którymi spędzam czas, z którymi chodzimy po górach, z którymi też działamy w kościele, ewangelizujemy, ale też mamy taką umowę między sobą, że jeżeli zobaczymy, że coś u kogoś z nas Jakieś niedobre sygnały widzimy, że coś się dzieje, może w naszym życiu kapłańskim, czy w naszej służbie, w naszych relacjach, to mamy taką umowę, że napominamy siebie. Napominamy siebie. To jest możliwe, bo mamy dobre relacje braterskie, zdrowe i jest też możliwe, żeby w tych relacjach przyjąć napomnienie. Nawet ja się przyznam szczerze, że mam z jednym moim przyjacielem, księdzem, taką umowę, że to jest takie nieco żartobliwe, proszę zrozumieć kontekst. Powiedziałem mu, słuchaj, jeżeli ty zobaczysz, że u mnie coś w życiu moim, księdza, będzie się źle działo, możesz do mnie wpaść, tam gdzie mieszkam, wbić i po prostu dać mi w gębę z miejsca. I ja wtedy będę wiedział od razu, że coś się bardzo złego dzieje i to jest początek napomnienia. I zmierzam też do tego, moi drodzy, że chciałem dzisiaj powiedzieć o takich. Tych dwóch jak gdyby, kierunkach związanych z napomnieniem. Więc z jednej strony chcemy poczuć odpowiedzialność za innych, z którymi wiążą nas różne więzi, bliskie więzi, braterstwa wspólnotowe, małżeńskie, rodzinne. Słowo Boże mówi, że jesteśmy za siebie odpowiedzialni, i mówi wprost o obowiązku upominania, przez który możemy komuś faktycznie uratować życie, powołanie. Ale też chciałbym, żebyśmy zobaczyli czy mamy wokół siebie ludzi, którzy mogą nas napomnieć. To jest też ważne, czy mam wokół siebie takich ludzi, przyjaciół, bliskich, o których wiem, że mnie napomną. Myślę, że to jest bardzo, bardzo istotne w tym, bo to daje też takie bezpieczeństwo, bo my po ludzku nie znamy siebie, nie wiemy, my możemy naprawdę zbłądzić w różnych kwestiach, w relacjach. Wierzę, łatwo jest pobłądzić, ale jeżeli mam wokół siebie ludzi, którzy mnie kochają, którym zależy na mnie, to oni będą mieli odwagę mnie napomnieć. I tu też warto zadać sobie takie pytanie, czy ja jestem otwarty, czy jestem otwarta na napomnienia. Bo może być tak, że już nieraz ktoś próbował, podjął próbę upomnienia mnie, a ja wielce obraziłem się. Obrażony, nie odzywam się, ciche dni i tak dalej. I wtedy nie ma się co dziwić, że nie ma przestrzeni do tego, żeby mnie upomnieć. Ktoś taki dostał sygnał i zobaczył, i widzi już, a że to nie ma sensu. Czyli to jest też, słuchajcie, no, nie da się pewnych rzeczy w jakiś sposób uniknąć. Przyjmowanie napomnień jest bardzo trudne. I to może się w nas pojawić taka reakcja automatyczna, emocjonalna, że się bardzo zagotujemy, zagniewamy, może nawet. Takie emocjonalne obrażenie na kogoś, takie zamknięcie, ale one te emocje w końcu ostygną. I teraz jest pytanie, kiedy to wszystko ostygnie, czy potrafię popatrzeć na chłodno i docenić to. I podziękować temu komuś. I ucieszyć się tym, że wokół mnie są ludzie, którzy mnie kochają. Że wokół mnie mam ludzi, których, którym zależy na mnie. Bo tak jak mówię, kto kocha, ten napomina. Zobaczcie, Bóg. Kocha nas nieskończoną miłością, mądrą i uczy nas miłości. I Bóg nas napomina. Słowo Boże jest pełne różnych napomnień. Oczywiście Bóg to robi w sposób doskonały. Bóg nas tak napomina, że to jest napomnienie, które nigdy nie rani. A jeżeli rani, to, to po to, żeby uleczyć, jak też mówi Słowo Boże w księdze Hioba. Więc moi drodzy, zadajmy sobie takie pytanie dziś, czy ja też umiem przyjmować napomnienia? Czy jestem gotowy do tego, czy mam taką umiejętność i taką stałą dyspozycję do tego, żeby przyjmować od innych napomnienia? Jeżeli tak, to jest bardzo, bardzo ważna cecha istotna, która będzie nam pomagała właśnie wzrastać w wierze, w relacjach, w swoim powołaniu, w swojej misji. Więc moi drodzy, prośmy o to, żebyśmy mieli odwagę. To jest potrzebne bardzo, bardzo wiele odwagi. Z jednej strony do tego, żeby Mieć odwagę kogoś napomnieć. Czasami mamy takie w sercu przekonanie, że, że jest taka potrzeba, żeby z kimś porozmawiać, do kogoś zadzwonić, z kim się spotkać i po bratersku, czasami po męsku, po chrześcijańsku, z miłością, czasami twardo po prostu kogoś napomnieć. I w taki sposób możemy komuś uratować życie. Ale prosimy też o odwagę, abyśmy potrafili mieli otwarte serce na przyjmowanie napomnień, bo jeżeli ktoś mnie napomina to jest sygnał, że komuś nam nie zależy, że ktoś mnie kocha i ten ktoś najprawdopodobniej chce dla mnie dobra, a być może ten ktoś może być też takim wysłannikiem, posłańcem, którego dał mi Pan Bóg, żeby mnie uratować. Czyli dziś chciałem się podzielić z wami taką myślą, że Słowo Boże ewidentnie mówi nam o tym, że mamy obowiązek napominania siebie nawzajem z takiej racji, że jesteśmy powiązani, powiązani różnymi, Więzami, łączą nas różne więzi, relacje, i w tych relacjach, jeżeli panuje miłość, a tak jak powiedzieliśmy sobie, jeżeli kocham, to napominam. Więc chcemy uczyć się mądrego napominania z miłością, dzięki któremu faktycznie możemy ocalić komuś życie, jego powołanie, jego misję, jego małżeństwo, jego relacje. Dziękuję Wam bardzo, moi drodzy, wszystkim za cierpliwość. I może też przepraszam, że czasami nie ma tutaj nagrań, nie puszczam. Czasami jest tak, że mam pewną myśl, jest się czym podzielić, jakimś owocem rozważania modlitwy, ale tego nie robię, nie wiem z jakich powodów. Może myślę sobie, a, że to nikomu się nie przyda, że to niepotrzebne, może, że to jakieś takie słabe, puste. Więc przepraszam, jeżeli tutaj kogoś zawiodłem, ktoś czekał, może żeby to się pojawiało częściej. Proszę też o modlitwę, żebym nie, nie poddawał się, nie zniechęcał, kiedy przychodzą jakieś różne myśli, tak abym myślę, że pełnił też swoją misję taką ewangelizacyjną tutaj w internecie. Więc proszę też o modlitwę za mnie. Ja obiecuję, każdego dnia staram się pamiętać podczas modlitwy, czy różańcowej, czy jakiejś innej. O wszystkich słuchaczach podcastu Słowo Boże na co dzień serdecznie pozdrawiam wszystkich i błogosławię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.